Dzień dobry, witam na forexyestrader kropka com, jest godzina ósma zero osiem, dwudziesty piąty marca. Proszę zwrócić uwagę, że na Forex Factory mamy ważny wskaźnik I F O w strefie euro i dzisiaj mogą wychodzić dane o dowolnej godzinie, informacje ze szczytu, które mogą wpłynąć na wolatylność. Także mamy tutaj konkretne godziny danych, a oprócz tego w dowolnym momencie w ciągu dnia, w ciągu takich dni możemy widzieć, że coś się nagle zmienia agresywnie, coś przyspiesza, spada. Indeksy wyraźnie na plusie, nocne indeksy zamykają się, także azjatycka sesja jest wyjątkowo dodatnia. W tym, w tym momencie jest godzinę przed otwarciem giełd, także ciężko tak naprawdę zapowiedzieć jakiś ruch dzienny, dlatego y, głównie y, analizy y, online, jakie zamieszczam, odbywają się po godzinie dziewiątej, żeby zobaczyć, czy to, co się dzieje przed ósmą, nie jest zaprzeczeniem tego, co się dzieje po dziewiątej. Także proszę zwrócić uwagę, wczorajszy ruch, jaki tutaj opisywałem na U S trzydzieści, wyraźnie mamy dalszy popyt. Wspominałem o tym wczoraj, że wybicie ponad poziom wsparcia i oporu, jaki tutaj wskazuję w tym momencie, jeżeli odbędzie się w taki sposób, znaczy będzie ładnie przetestowany, co symbolicznie tutaj zaznaczam, to jest ten moment, proszę zwrócić uwagę. Podręcznikowy moment wybicia o kilkadziesiąt punktów, tak? Pięknie zwracający naszą uwagę i test linii wsparcia oporu, który nie doszedł dokładnie do tej linii, tak? I znowu odejście do góry. To jest typowy test do wejścia w rynek yy, dla sytuacji, która mogłaby trwać do kolejnych wsparć oporów lub też dłużej, prawda? Także zobaczymy, jak przy wsparciach oporów indeks się zachowa i jak też dłużej być może będzie wzrastał i znowu się zachowa. Także to będzie bardzo interesujący moment, czy wsparcia zostaną pokonane, czy indeks zawróci, za-, zacznie pikować w dół. Tak jak, y, wydarzyło się z funtem. Proszę zwrócić uwagę, pobił wsparcia opory, kolejne, nie miał siły wzrostowej, co było tutaj widoczne, zrobił małą flagę i nagle zaczął akcelerować w dół. Mikropattern z wczoraj. Bardzo ładnie się sprawdził, mówiłem, że jest obarczony ryzykiem, gdyż mamy tak naprawdę główny trend wzrostowy, ale fala A B C wykonała się, także ten ruch, który obserwujemy teraz, proszę zwrócić uwagę, pierwsza długość fali, kontynuacja, druga długość fali, prawie identycznej długości. Ten ruch mikropattern kolejny, który obserwujemy, jest jakby kontynuacją tej fali A B C. Często wykonuje się kolejny spadek, ale proszę zwrócić uwagę, że o ile tu wspominałem o ryzyku, ryzyko kontynuacji tej fali A B C jest jeszcze dwa razy większe. To znaczy przeciwko dużemu trendowi, przeciwko fali A B C można powiedzieć, która zakończyła spadki tutaj, co symbolizują te cienie. Natomiast dalszy ruch może być tak jakby kontynuacją, resztkami ze stołu, ruchem dump money, nie wiadomo jak długim tutaj, możliwe, że króciutkim, możliwe, że jeszcze dłuższym, o ile będzie się rozpędzał.
Proszę zwrócić uwagę, że na wykresie trzydziestominutowym dzisiaj nie mamy nic interesującego na euro, bo ten pattern nie jest specjalnie ujmujący. O tyle na funcie ta flaga, która się tworzy na trzydziestominutowym wykresie, to jest coś pięknego, tak? Gdyby ta flaga wystąpiła wcześniej, byłby to jeden z moich ulubionych patternów formacji w środowisku spadkowym. Tak, mamy środowisko spadkowe, które być może dobiega końca, ale może nastąpić tu jeszcze wybicie, z tym, że wchodząc w rynek trzeba zdawać sobie sprawę z ryzyka. Ja nie mówię, żeby nie wchodzić w rynek w takich sytuacjach, jasne, tylko ryzyko tutaj wtedy jest bardzo ciasne, jest opanowane, mamy sytuację y, znaną, także wiemy, kiedy należy wyjść z rynku, y, żeby nie przedłużać tej pozycji, po prostu albo ruch po wybiciu w dół od razu ma się wykonać, albo, albo w ogóle się nie będzie wykonywał i będzie się zastanawiał pół dnia. Ta formacja jest tak ładna, że ruch może wystąpić w dół od razu, jeżeli taki, jeżeli takowy w ogóle wystąpi, to może być kontynuowany przez jakiś czas. Jeżeli chodzi o sytuację z Japonią i tsunami, proszę zwrócić uwagę, że korekta, która wystąpiła na indeksie U S trzydzieści, który symbolizuje S and P pięćset, Nasdaq i wszystkie indeksy tak naprawdę, które wyglądają prawie identycznie, proszę zwrócić uwagę, że korekta rozpoczęła się długo przed tsunami. Tutaj te ruchy, tak? I paradoksalnie, jak pojawił się problem w Japonii, korekta dobiegła końca i zaczęła rosnąć, tak? Indeks zaczął rosnąć, także wcale nie widać tutaj kryzysu jakiegoś międzygospodar-, międzyglobalnego czy też gospodarczego wielkich krajów, gdyż te indeksy główne wtedy załamywałyby się. Tak jak przy konflikcie zbrojnym jakimkolwiek Stanów Zjednoczonych poważny, może się załamać indeks poważnie w dół. Tak samo przy tym problemie w Japonii też mogła być taka sytuacja. Przynajmniej tego gdzieś tam głęboko, powiedzmy, oczekiwałem, że indeksy zareagują. Natomiast nie było takiej reakcji, także nie można mówić o jakichś wielkich ruchach związanych z problemami w Japonii, bo byłoby to no, dla mnie troszeczkę złą oceną sytuacji. Natomiast jen, jasne, no jakby w Polsce wybuchła bomba atomowa lub też trzęsienie ziemi lub trzy reaktory zaczęłyby się rozpadać atomowe, no to złotówka też zaczęłaby reagować, także to jest całkowicie naturalne. Na jenie tuż akurat, czy w trakcie tej akcji mówiliśmy o fladze, która się wykonuje na, na wykresie dziennym, na wykresie czterogodzinnym. To jest, to są te spadki, które tutaj obserwujemy ostatnimi dniami, które były kontynuowane jeszcze dodatkowo. Także Oprócz spadku tutaj, który się wykonał, dalsza postąpiła kontynuacja, także taką transakcję można było po prostu trzymać i to było technicznie na wykresie symbolizowane, tak? Flaga i zejście agresywne w dół z kontynuacją, tak? Także tego typu ruchu, ruchy można było łapać już wcześniej, po prostu będąc w transakcji, trzymając ją dłużej. I tutaj w tym momencie zobaczymy, co się wydarzy, notabene na jenie, ponieważ atrakcyjny trójkąt się pojawia na wykresie czterogodzinnym, także wyłamanie w górę czy w dół, tylko trzeba uważać na to, żeby to było jakieś potwierdzenie, bo sam pattern nie jest piękny, ani idealny ze względu na wejście transakcji. Jest bardzo równy i pięknie wygląda, natomiast wyjście do góry mogłoby się skończyć również i zanegowaniem w dół, ponieważ mamy trend spadkowy tak naprawdę. Także to, że jen wykonał trend, znaczy w zgodzie z trendem jakiś ruch w dół, to też nie jest żadna nowość, bo U S dollar do jena spada na tym wykresie, także jen umacniał się tutaj na tym wykresie, jak spadaliśmy, także nie jest to żadną nowością, bo trwa to od wielu, wielu dni, tygodni, tutaj miesięcy, także też ten ruch nie był jakimś większym, powiedzmy, zaskoczeniem, po prostu większa wolatylność wkroczyła. I zobaczymy tutaj, jak z tego trójkąta będziemy podążali. Tu mieliśmy mocne uderzenie kupujących, tak, w związku być może z interwencją, być może nie. I naturalny byłby kolejny ruch w dół. Wtedy być może byłaby to sytuacja jakaś do wejścia w rynek, jakby super sprzedający pojawili się w zgodzie z trendem tej waluty. Natomiast ruchy do góry no, również są nieuniknione, także trzeba mieć oczy szeroko otwarte i samemu wycenić, jakie jest ryzyko związane z transakcją. Także dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na pozostałe analizy dzienne. Życzę miłego weekendu.